Witajcie, znowu mówi Zbysiaxxx69 i zapraszam Was na kolejną grę z WOTA. Tym razem zagram sobie, właściwie pokażę Wam powtórki, jak grałem Indien Panzerem, jednym z nowszych dodatków do niemieckiego drzewka. Jest to czołg średni, który prowadzi później na końcu do Leoparda jedynki. Jednego z bardziej oczekiwanych czołgów w grze. Pierwsza bitwa jest na Erlenbergu i gram w niej z moimi znajomymi Christim, zwanym także Kizim, i Adasiem, czyli Wąskim. I ponieważ oni grają destruchami, Su-152 jak Panterem, to postanowiłem dla nich spotować trochę, gdyż na tej mapie znajduje się bardzo ładne miejsce, w którym można wykorzystać całkiem, całkiem przyjemną depresję i pancerz wieży Indien Panzera. Jest to czołg średni, więc generalnie nie ma co spodziewać się po nim, by odbijał dużo strzałów, co jest dość oczywiste. Dlatego jedynym sposobem, by ochronić się od otrzymywania obrażeń, jest albo zostawanie z tyłu i snajpienie, do czego ten czołg jak najbardziej się nadaje. Muszę tylko jeszcze powiedzieć, że na obu powtórkach nie mam jeszcze najlepszego działa 9-centymetrowego, a jedynie 8,8 cm działo z Tygryska. No. W każdym razie, jak mówię, jedynym sposobem, by obronić się od przyjmowania strzałów, otrzymywania obrażeń jest chowanie się albo snajpienie. W tym wypadku wybieram tutaj opcję, by odsłaniać jedynie swoją wieżę, a jednocześnie spotować dla mojego teamu. W ogóle gra ta jest dość <laughs> śmieszna, w sensie zobaczycie zresztą, gdyż właśnie wkurzony is-3 postanowił mnie staranować.
I dzięki temu także wrogi Super Persh postanawia się mną zainteresować. Na szczęście udaje mi się wykończyć wrogiego ISA 3, zanim on wykończy mnie. I teraz zaczynam tańczyć z wrogim Super Pershem, ale cały czas jestem schowany za wrakiem tego ISA 3. W ogóle z góry próbuje mnie oklepać także ten IS, tutaj, którego pokazuję, ale na szczęście jakoś udaje mi się unikać większości jego strzałów. I następuje kolejna wroga szarża, tym razem jedzie na mnie Tygrys. I także Cromwell się zbliża, <laughs> który wskakuje głupio do wody i prawie nie może mnie przez to trafić. A ja cały czas chowam się za wrakiem tego ISA 3, który, nie powiem, ale wyświadczył mi całkiem sporą przysługę, ginąc tutaj, gdyż mam doskonałą właśnie osłonę. Cały czas nęka mnie ten is-3, IS z góry, który może do mnie niestety strzelać i snajpić z góry. Jakkolwiek snajpienie w ISie brzmi dość dziwnie. I niestety też ten ARL, który na szczęście nie ma na tyle dobrej depresji działa, by bezpiecznie móc mnie tutaj nękać. Dlatego używam terenu na swoją korzyść i po prostu wykorzystuję całkiem porządny pancerz wieży z przodu. Znaczy, nie jest to nic wybitnego, ale na pewno lepsze to niż pancerz na kadłubie, który mimo że jest bardzo dobrze pochylony, zresztą spójrzcie tylko na ten kąt z przodu, to naprawdę, jeśli ma się trochę szczęścia, można nawet tam stingować, ale generalnie bezpiecznie jest wystawiać samą wieżę, gdyż wtedy nie dość, że stanowimy dużo mniejszy cel, co zresztą widać, gdyż wieża w tym czołgu jest całkiem wąziutka, to jeszcze mantlet powoduje, że trudniej jest ją przebić oczywiście. Dobrze, może zobaczmy sobie wyniki. Jest to oczywiście zwycięstwo. Dostałem za nie 43 713 kredytów i 3218 doświadczenia na bonusie razy 2, a także snajpera.
W drużynie miałem, z tego co pamiętam, tak jest, drugie miejsce, gdyż pierwsze miał AMX, AC Mile, coś tam 48. Do dzisiaj nie wiem, jak to się powinno właściwie czytać. Który zadał 4212 obrażeń, a ja jedynie 2740. Więc dla niego oczywiście zasłużone pierwsze miejsce. Ja się zadowalam drugim i wcale nie uważam tego za jakiś wstyd. Wystrzeliłem 16 pocisków, z czego udało mi się trafić 15, stąd snajper. Spenetrowałem w 12 przypadkach, czyli w sumie całkiem spoko, jak na czołg średni, szczególnie biorąc pod uwagę to, że wciąż nie mam najlepszego działa. To jest wciąż tylko 88 mm działo, a nie to 9 cm. Otrzymałem tylko 3 trafienia, z czego spenetrowały 2. Jest to o tyle dziwne, że naprawdę tamten wrogi is-3 i tak dalej, przy takiej ilości ludzi, którzy się na mnie rzucili, myślałem, szczerze mówiąc, że zostanę bardziej oklepany. Potencjalne otrzymane obrażenia 850. Wykryłem 3 przeciwników, uszkodziłem 6 i zniszczyłem 2. A obrażenia, jakie zadali moi sojusznicy po moim podświetleniu, to 1165. Także przyjemna bitewka. A teraz zobaczmy kolejną. I już jesteśmy na kolejnej mapie. Tym razem jest step, czy tam stepy, bitwa spotkaniowa. Znowu bujamy się z tym samym działem 8.8, jak mówię, w czasie kiedy nagrywałem te powtórki jeszcze nie miałem najlepszego działa. I cóż, zobaczymy, jak tutaj sobie Indien Panzer poradzi. Jak mówię, należy w graniu tym czołgiem wykorzystywać fakt, że ma całkiem spoko depresję działa, ale także dobre właściwości snajperskie. Cóż, jest to działo od Tygrysa, celność bodajże 0,33 na 100 metrów, nie jestem w tej chwili pewien. Jedynie czas celowania pozostawia trochę do życzenia, bo prawie 3 sekundy, 2,9 sekundy. To jest dość sporo. Dlatego warto zainwestować w GLD, Gun Laying Drive, czyli ulepszony system celowania. Niektórzy preferują także Vertical Stabilizer, czyli dodatkową celność podczas obrotu wieżą i poruszania się. Ja jednakże na moim Indien PZ używam GLD, wentylacji i dosyłacza. Moim zdaniem Mimo wszystko lepiej przeładowywać szybciej, a dodatkową celność podczas ruchu mogą zapewnić także perki załogi. Jednakże na pierwszą umiejętność mimo wszystko wybrałbym naprawę dla dowódcy Szósty Zmysł, gdyż są to takie dość uniwersalny zestaw. No, jak widzicie tutaj dość długo zgrywa się ten celowniczek, ale jak już w pełni się przyceluje, to jest działko całkiem, całkiem celne. Niestety miałem pecha i trafiłem tego T50, T44 w wieżę. Pierwszym strzałem spudłowałem, więc generalnie jedynie jeden hit mój zadał mu obrażenia. Niestety. Cóż, ja w moim Indien Panzerze lubię grać dość agresywnie. Zresztą jak w większości czołgów. Nie mam takiej cierpliwości, żeby siedzieć z tyłu i snajpić zazwyczaj. Dlatego czasami pakuję się w kłopoty. Na szczęście w tej grze to się jak najbardziej opłaciło dla mnie. W ogóle warto zwrócić uwagę, że wrogi Cromwell ma jakąś haubicę ze względu na to, jak długo jego pocisk leci. Po prostu niemożliwym jest, by mógł grać z czymś innym. Och. No i właśnie czasami bardziej ratuje mnie szczęście niż cokolwiek innego. Na przykład w tej sytuacji to, jak to się stało, że za pierwszym razem nie otrzymałem obrażeń, pozostaje dla mnie zagadką. Chciałem tutaj wykończyć tego KW1S-a, znaczy wykończyć, tak bym go na strzała nie wziął, ale sprawić, żeby był na hita. Niestety pocisk odbija się od jego wieży. Tutaj na szczęście wrogi Black Prince nie trafia, a nasz KW5 postanawia zramować wrogiego Isa i dzięki temu odwraca uwagę i Black Prince'a, i Isa i skupia ją na sobie, a ja mogę władować parę strzałów w ich bok. Tutaj no, na tę chwilę już zadałem 2648 punktów obrażeń, więc całkiem spoko wynik. Z wrogim Indien PZ-em trochę się obawiam, gdyż jest to koleś z jakiegoś dobrego klanu. To już mnie martwiło od samego początku on. Szczególnie, że ma taki sam czołg i prawdopodobnie już wyelitowany. Chociaż nie jestem pewien, tak, wydaje mi się, że ma inne działo. Ale ponieważ jest chwilowo zajęty przeciwnikami, wyjeżdżam na niego, próbuję go zramować i tutaj mi się trochę mam trochę szczęścia, bo udaje mi się go wysadzić.
No, magazyn amunicyjny mu wysadzić. Może zwracaliście uwagę, no tutaj kolejny raz wspaniała celność Indien PZ daje o sobie znać. Udaje mi się spenetrować włas w T29 i teraz pozostaje go wykończyć. Niestety trochę spóźniam się ze strzałem. Cóż, ale i tak zadałem 3967 obrażeń, więc wynik naprawdę, naprawdę bardzo przyjemny. Zobaczmy tradycyjnie wyniki. Za bitwę dostałem 305 179 kredytów. Należy brać poprawkę na to, że 250 tysięcy z tych kredytów otrzymywałem tutaj za event, za wygranie 15 bitew, więc normalnie otrzymałbym po prostu 55 tysięcy kredytów i 3,5 tysiąca doświadczenia na razy 2. Ponadto dostałem odznakę mistrzowską pierwszej klasy, więc jeszcze nie asa pancernego. Trochę będę musiał pograć. Być może jak zamontuję najlepsze działo, to wreszcie będę mógł zdobyć asa i wsparcie. Więc generalnie zrobiłem to, do czego medium tanki są przeznaczone. Wspierałem sojuszników. W drużynie pierwsze miejsce, 1130 expa na czysto i obrażeń także najwięcej w drużynie, dlatego w sumie pokazuję wam tę powtórkę, no nie? I raport szczegółowy, oddanych strzałów 20, trafień bezpośrednich 18, znowu doskonała celność Indien Panzera i 16 przebić, mimo jedynie 203 mm penetracji. Uszkodzenia 3967, Indien Panzer ma HP 1300, więc wynik 3 razy większy jest dobry. Otrzymanych trafienia 4, z czego przebić 3. Jak widzicie, nie ma co liczyć na za dużo dingów. Potencjalne otrzymane obrażenia 930, więc wciąż mniej niż mam HP. Wykrytych przeciwników 3, uszkodzonych 8, stąd oczywiście wsparcie. Zniszczony 1, ale jak wiadomo w wocie nie liczą się fragi, tylko damage. Uszkodzenia po moim wykryciu 161, czyli praktycznie nieznaczące. I pokonany dystans 1,62 km. Cóż, mam nadzieję, że pomogło Wam to trochę w opanowaniu Waszych Indien PZ-ów. Jeśli Wam się podoba, polubcie, zasubskrybujcie i do zobaczenia, usłyszenia wkrótce.